Cześć, z tej strony Iwona. Miałam dzisiaj jakieś takie myśli i sugestie, nagraj film i powiedz, co myślisz o jakichś tam wydarzeniach. Słuchajcie, nie mam najmniejszego zamiaru komentować tych wszystkich durnowatych wydarzeń, zwłaszcza w obliczu takiej sytuacji, że sobie przed chwilą patrzę, co ten mój samiec jest taki do góry nogami, jak widzicie, tam w tej środkowej norce. No i tak patrzę, patrzę i nagle spod niego wypływa samiczka. No więc ucieszona jestem jak nie wiem co, bo myślałam, że to jakaś jednorazowa akcja z rozmnażaniem rojasów u mnie, a tymczasem bez żadnych, że tak powiem, większych wysiłków z mojej strony, czyli robienia pory deszczowej, świrowania i tak dalej. To i tak, o, jak ona tam ładna z tyłu ją widać. No welon ma taki, patrzcie. Może ona wróci do tej groty. O, to, widzicie ten welon? To jest właśnie ta mamusia. Podmianka będzie jutro. Wiem, że trochę się tu nazbierało. To jest moja... Nie wiem, czy ona się da pokazać. Tak, tak właśnie się wytarła. Welon ma długi jak... nie wiem co. Nie wiem, do czego porównać. Ale... No ale właśnie po dobrym seksie jest i sobie tam popłynęła. No tak czy siak, samiec też jest po dobrym seksie. Nie wiem, co on tam teraz będzie robił w tej grocie, bo widzę, że zamarł tak jak był, tak jest. I tyle. Fajny widok, bo tak, z jednej strony 260, na tej grotce siedzi sobie zeberka, tam wróciła samica, a tutaj L128. Ale to dlatego, że ja tak w tym jednym miejscu rozmieściłam te groty. Znaczy tu jest jedno osiedle grot, a tam z drugiej strony jest drugie osiedle grot i tam są L333. One zapanowały nad tamtymi grotami niepodzielnie. No i tak to wygląda. Fajne, fajne emocje. W związku z czym dogram zaraz ten film z maluszkami. A jeszcze... O, już jest jajeczko. Już jest jajeczko kiryska. Słuchajcie, one się trą non-stop. Non-stop trą mi się sterbaje. Ja już po prostu nie wiem, co z tym robić. No zaraz jajeczko przeniosę, bo czemu nie? Ale już nawet nie odławiam. Chyba że... O, nie. Dobra, póki skalar tego nie capnął, to jedno jajeczko sobie przekładam. Także chwilowa przerwa w nagrywaniu. Przyłożyłam sobie to jajeczko do kostki i ono się nie chciało odszklić od palca, więc je tu przymocowałam na szybie i będę sobie obserwować. A skoro już zaczęłam nagrywać o tatusiu, to przejdziemy do maluszków.
Tu niedawno nagrywałam, ale pocięłam trochę te filmy. Pokaż no się, Kajtek. Które wyglądają tak. Fajne welonki. I bardzo bym chciała, żeby tym razem były też redy z maluchów. Z tych nie mam żadnego reda, jak się okazuje. Są takie, o, z większymi i mniejszymi welonami. Jak widać. Zaraz się zlezą. Tym razem nie dałam im cukinii. Dałam tabletkę, też tak z ciekawości, bo wrzuciłam im jedną zieloną z Tropicala, która nie chce zatonąć. Drugą czerwoną proteinową, a ta jest bardziej spirulinowa, ale jakaś jest durna, bo kołuje, kołuje i jak latający talerz i leci kretynka do góry. Nie wiem, może musi namoknąć. O, ale sobie już dorwał tą proteinową i zobaczymy, czy im zasmakuje, bo tych czerwonych tabletek im jeszcze nie dawałam. Przymierzam się do tych pokarmów Vitalis, ale myślałam o tych dla kiryskach, ale dla zbrojasów też kupię. Dobra, zaraz dokręcę, jak się zlezą, bo inaczej pan, nie chcę mówić inicjałów, znowu powie, że mi wszystkie zdechły, <laughs> bo on to wie, bo on ma złotą kulę, no złotą kulę, szklaną kulę, złotą może też. Najgorsze jest to, jak człowiek gada i potem nie wie, czy to się nagrało, czy nie i od którego momentu, więc jeszcze raz. Rzuciły się na te tabletki proteinowe, co mnie bardzo zaskoczyło, bo pierwszy raz im je dałam. Niestety tu zdradziecka horda barbarzyńskich ampularii też dopadła. Na zielonym siedzą dwa. Ale to tak jak mówię, ja to dopiero wsadziłam i na razie one się zwąchują, ale jak widać chyba intensywniejszy zapach mają jednak te proteinowe czerwone tabletki. Tak jak mówiłam, część jest w kostce zbrojasków. W tym zbiorniku jest ich około 30. Przynajmniej tak naliczyłam kiedyś na cukinii. Kilka już jest przełożonych z kostki do dużego zbiornika, ponieważ tam był taki jeden mały i one go tłukły. I ja nie mogłam patrzeć, jak one go biją i uznałam, że niech będą takimi cwaniakami już w dużym akwarium. Widziałam, że tam śmigają, więc tak naprawdę to te też już bym mogła tam przełożyć.
Ale kilka będzie szukało nowego domu. No i skoro się okazuje, że lada dzień tu zawitają kolejne nowe maluszki, mam nadzieję, że tym razem będą jakieś właśnie rady, bo tu się odchowały same takie jak widać. Fajne, weloniaste, fajnie wybarwione, przynajmniej jak na razie. One też pewnie są takie dlatego, że są na ciemnym tle. Nie wszystkie jeszcze tu zlazły, bo patrzcie, tu sobie jeszcze po szybach pomykają. Brzuszki mają pełne, nie mają robali, nie mają żadnych chorób, także myślę, że nie będzie trudno znaleźć im jakiś nowy dom. W zbiorniku trochę za długo świecę i zrobił mi się taki przedziwny glon, którego nie miałam nigdy w życiu. On w dotyku to jest normalnie tak jak koński ogon. Takie jakieś szorstkie, szorstkie, dziwne włosy, no i zielony <clears throat> i zielony się zrobił korzeń. <clears throat> Ta chrypa to już nawet nie z choroby, tylko efekt z pracy. Po całym tygodniu pracy. Niestety muszę pracować głosem. No i co tu mamy? Bitwa maluchów z ampulariami. W sumie to mogłabym je już wyjąć. Ja je wsadziłam, żeby dojrzał mi szybciej zbiornik. A teraz one ciągle wsuwają. Jak nie cukinię im zabierają, to tak jak teraz te tabletki. Ale mam ich dużo i najwyżej zaraz im jeszcze dołożę. O, dopadły też do zielonego i tam się kotłują. Fajnie patrzeć, jak takie maluchy jedzą. Zamarzyły mi się, słuchajcie, zamarzył mi się powrót do L183. A jak już je raz zobaczyłam właśnie tu u kolegi youtubera, to od tej pory nie mogę o nich zapomnieć. Strasznie je lubię i mam nadzieję, że uda mi się, kurde, co ja zrobiłam? Że uda mi się, kurczę, nawet samca jednego. No muszę przerwać, bo mi się tutaj coś zrobiło źle. No i jak ostrość? Coś mi aparat przestał ją łapać, więc nie będę Was chyba dłużej męczyła tym. Ale patrzcie, jak fajnie sobie te ogonki tutaj śmigają. Bardzo, bardzo fajna sprawa. Teraz już tak trochę chłodniej to przyjmuję, że będzie kolejne tarło, chociaż się cieszę, bo jednak, tak jak mówię, bałam się, że to jedno było dziełem przypadku, a teraz się okazuje, że będę miała już stale takie maluchy, więc przedszkola nie będę likwidowała, tylko będę je tu co chwilę przekładała. No to tak jeszcze jako ciekawostka, bo wrzuciłam też te tapsy proteinowe tu i o dziwo nawet pinojki się nimi interesują.
Patrzcie, jak sobie fajnie zajadają. Szkoda, że on się nie chce wytrzeć z tą samicą, ale to chyba ona jest jakaś nieruchliwa. Może to jest typ kłody, bo ona nie chce się widocznie tam z nim. O, wyszedł. Wyszedł. Właśnie, proszę bardzo. Skalary mają parcie na szkło. Tradycyjnie to już u mnie. No, tak się prezentuje dumny tatuś. Później poświecę latarką i zobaczę. Zresztą już mogę poświecić latarką i zobaczyć. Poświeciłam latarką. Chciałam nagrać, jak świecę, ale wtedy nie wiem dlaczego, bo się wtedy nie da. Bo to jakoś z przodu świeci. W każdym razie widać, że on już tam wachluje i ikra jest z drugiej strony niż ostatnio, bo wcześniej była z prawej, a teraz jest z lewej. I on już tam sobie nad nią elegancko pracuje. No i fajnie. A najlepiej jakby mi się rozmnożyły te z lewej strony. Kilka sztuk jest, to może kiedyś do tego dojdzie. No i tak. No i tyle w sumie na dzisiaj. Najgorsze jest to, że zaraz zaczną się znowu walki z tym tutaj jego sąsiadem. Ja chyba te groty porozkładam jakoś tak, przemebluję tu wszystko i te groty porozkładam po całości tego zbiornika. Aha, jakby ktoś pytał jeszcze, jak się miewają. Proszę bardzo, Rafałku, zobacz. No nie uciekaj. Patrz, to dałeś mi to, o czym marzyłam. Błękitny się robi, tak jak chciałam. Zaczynają się coraz piękniej wybarwiać. No jest to niesamowita, niesamowita ryba. Ta też, ta też, ta też. I tam jeszcze tamte dwie z boku. Ale ten jest jakimś tu kurde królem po prostu. No ta samiczka, kurczę, czemu, czemu? Aż tak patrzę, co jej może dolegać? Poza tym, że robi kupę. Nic. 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 I spodziewałam się właśnie, że będą może takie właśnie rydy weloniaste, no ale nic z tego. Dobra, i tym optymistycznym akcentem kończę mój przeuroczy film. Czekam na przeurocze łapki w dół od <laughs> przeuroczych, sympatycznych osób.
I tyle. Zachęcam do subskrypcji i do usłyszenia następnym razem. Jeszcze rzut oka na moją, jak to ją kiedyś nazywałam, syrenkę, bo fajna jest. Muszę szybę z tych zielenic punktowych oskrobać, ale niestety teraz troszeczkę słońce pada w dzień. No i tak jak widać, no, on już tam nie wyjdzie przez kilka dni, będzie tam świrował i toczył co najwyżej walki z sąsiadem. Więc sytuacja się powtórzy. No i na razie, pa. Ta samica tam wróciła. Więc mam jedyną w swoim rodzaju okazję, żeby nagrać, no, brzydko mówiąc, pornola. Zeberka już tam czeka. Nie wiem na co. No, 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 no. Nie mam jak inaczej jakoś pokazać. No przed chwilą tam wpłynęła, tak jak mówię, znowu ta sama? Właśnie nie wiem, czy ta sama, bo mi się wydawało, że teraz ta mniejsza tam wpłynęła. No i co się dzieje? I on znowu jest tak do góry nogami i co? Myślałam, że się zacznie jakieś buszowanie i przewracanie groty, ale naprawdę teraz wpłynęła druga samica. Ta wcześniejsza jest tam z boku, a teraz wpłynęła tam ta mniejsza. Inna sprawa, że on jest tu jedynym samcem i ja mam trzy samice zwykłe ancistrusy weloniaste, jedną redkę weloniastą i jedną kaliko nieweloniastą. I w sumie to bym najbardziej chciała, żeby on z tą kaliko, chociaż nie wiem, co by wyszło z tą kaliko. No i zaraz ona, co, wlazła i zaraz wypłynie, bo już główkę widać. Główkę tej samicy. Nie wiem, czy to ciekawe, ale dla mnie jest to ciekawe, bo pierwszy raz widzę takie rzeczy, nie na jakichś tam filmikach, tylko u siebie. No i takie śmieszne rzeczy, że sobie tam razem siedzą, no i ona pewnie zaraz wypłynie. Więc nie wiem, nie widziałam tu żadnego kotłowania. Trochę jestem aż rozczarowana. No i co? Boże, patrzcie, jaka ona jest mała, jej głowa w stosunku do jego głowy. On ma kilka lat, a ona ma kilka miesięcy. No i co, i tak sobie będą siedzieć, leżeć, w sumie się opalać, on zadowolony, tylko mu papierosa włożyć do buzi.
No. Po co ona tam weszła na poprawkę? To znaczy w sensie dorobić jajeczek. Znaczy ja wiem, że to jest możliwe, że oczywiście, że ja teraz tam udaję i się tak trochę tam droczę i myślałam, że wszyscy to rozumieją, ale niedawno okazało się, że prawie nikt tego nie rozumie. Słuchajcie, ja naprawdę mam świadomość tego, że samiec wyciera się wiele razy z kilkoma samicami. Widzę, że jednak nagrywając muszę zdradzać więcej swojej wiedzy, żeby uniknąć późniejszego hejtu. Chociaż miała być taka w sumie specyfika mojego kanału, żeby troszkę udawać, tak jak na filmie z filtrem, który został wzięty bardzo na poważnie, zwłaszcza przez jednego pana i musiał aż nagrywać film prostujący. No ale okej, na szczęście był 1 kwietnia, co mu i tak nie przeszkodziło w nagraniu tego filmu. No dobra, i tak sobie leżą. Śmiesznie to strasznie wygląda. Jakbym nie wiedziała, o co chodzi i bym tak sobie zobaczyła takie dwa zbroje, to bym uznała, że one oba tam zdechły, padły. Albo przynajmniej jest jakaś agonia i nie wiadomo, co się dzieje. No, śmieszne. I oczywiście będzie tak, że w momencie, kiedy przestanę nagrywać, to zacznie się jakaś akcja. No, to będzie jednak nie jako osobny film, tylko dołączę to do poprzedniego filmu, który już się w sumie zgrywał. No, wypłynęła i tyle. Fajna jest. Nie pójdzie to jako osobny filmik. No i co on teraz zrobi? A tam z tyłu brevirostris, o którym mówiłam kilka razy, ale się rzadko pokazuje. Mam takie dwa. No i co? Wlazł już sobie tam. No i tyle, bo myślę, że dla osób, które widziały już nie raz, nie dwa tarło zbrojników, no ja widziałam na zylionie filmików, no to nie jest to dla nich nic ekscytującego. Dla mnie jest to ciekawe, bo jest to pierwszy raz widzę, jak robią to moje ryby na moich oczach. Raz jeszcze serdecznie wszystkich pozdrawiam i w sumie właśnie dobra refleksja mnie na koniec naszła, żeby jednak się tak za przeproszeniem nie pieścić ze swoją wiedzą i z tym, co tak naprawdę umiem i to, co tak naprawdę wiem, bo tak jak mówię, zbyt dosłownie było to odbierane. Myślałam, że ludzie, którzy mnie znają, to też wiedzą, Trochę więcej na mój temat. Niedawno ktoś dzisiaj coś tam napisał, jesteś za krótko na YouTubie, żeby coś tam. Okej, na YouTubie jako YouTuberka jestem oczywiście krótko, bo od lutego. Natomiast całe życie byłam akwarystką. Odkąd powstał Facebook, jestem w grupach akwarystycznych, wcześniej byłam na akwarystycznych forach. Także tego typu słowa osoby, która sama ma naprawdę, naprawdę nikłą wiedzę, nie chcę komentować, ale ktoś, kto nie odróżnia Altuma Orinoco od Nanaja, no to dla mnie nie jest autorytetem w dziedzinie akwarystyki, mimo że się za taką osobę uważa. Dobra, i to tyle, żeby było bez osobistych przytyków, imion nie mówię, więc chyba nie ma co się w ogóle w to zagłębiać. Dobra, niech żyje akwarystyka, niech żyją rybki i niech żyje piątek, piąteczek, piątunio, który właśnie postanowiłam rozpocząć. I tyle. To dobranoc.